Potknięcie lidera wykorzystał wicelider i teraz na czele są dwie drużyny z taką samą liczbą punktów. Efektowne zwycięstwo w Bielsku Białej odniosła Chojniczanka, a aż 4 z 7 spotkań zakończyły się remisami. Zapraszamy na magazyn Betclic drugiej ligi. Na początek zestaw par 17. kolejki. Rozegrano w niej 7 spotkań, bo mecze Sokoła Kleczew z rezerwami ŁKS-u i Zagłębia Sosnowiec z Sandecją Nowy Sącz zostały przełożone. Najciekawsze wydawały się spotkania w Stalowej Woli i Rzeszowie, a na łatwe punkty liczono w Skierniewicach i Wrocławiu. Stal Stalowa Wola gościła Hutnik Kraków i po efektownym zwycięstwie przed tygodniem 5-1 z GKS-em Jastrzębie miała nadzieję, że bez problemów poradzi sobie także z kolejnym zespołem ze strefy spadkowej. Przyjezdni potrafili jednak ostatnio zatrzymać Olimpię Grudziądz i nie zamierzali tanio skóry sprzedać. Strona internetowa gości zapowiadała hutnicze derby, ale był to też mecz trenerów, którzy doskonale się znają. Maciej Musiał w poprzednim sezonie pracował w Hutniku, a zastąpił go obecny szkoleniowiec krakowian Krzysztof Świątek. Początek spotkania poszedł po myśli gospodarzy. Już w 15 sekundzie żółtą kartkę za gestykulację zobaczył Mateusz Radecki, ale rzut wolny miała Stal. Wykonał go Maksymilian Hebel, piłka spadła pod nogi Dawida Wolnego, który strzelił. Piłka odbiła się jeszcze od obrońcy i było 1-0. Hutnik szybko zareagował i po dośrodkowaniu z lewej strony niecelnie głową uderzył Patryk Kieliś. Goście przejęli inicjatywę i atakowali. Niewiele jednak z tego wychodziło, a Stal znów miała okazję po rzucie wolnym. Hebel zagrał w pole karne, obrońca wybił, do strzału doszedł Jakub Kędzia, jednak Damian Ojo-Kowalski obronił. W końcu Stal zagroziła też z akcji. Wolny dostał podanie przed polem karnym, strzelił źle, ale niewiele zabrakło, by Kędzia zdobył gola. W 29 minucie znów długie podanie z połowy Hutnika. Świetnie przyjął Karol Szablowski, zagrał do Kacpra Prusińskiego, który strzelił za lekko i skończyło się na rzucie rożnym. 5 minut później rzut wolny dla gości. Szymon Jopek kopnął po ziemi, zaskoczył Jakuba Stępaka i był remis. To podrażniło gospodarzy. Świetnie zagrał Hebel, Kędzia uciekł Dawidowi Burce, wyłożył piłkę Michałowi Surzynowi, a ten zwlekał i obronił Ojo Kowalski. Goście odpowiedzieli składną akcją. Prusiński podał do Mateusza Sowińskiego, Stępak jednak obronił. Po zmianie stron spotkanie nadal było wyrównane. W 50. minucie Sowiński idealnie dośrodkował w pole karne, Szablowski wyprzedził obrońcę i Hutnik objął prowadzenie. Teraz to Stal musiała odrabiać straty i dość szybko się za to wzięła. Radecki zagrał do Surzyna, ten do Hebla, ale strzał pomocnika odbił Stępak. W 62 minucie Hebel dośrodkował w pole karne, Wolny uprzedził Burkę i było 2-2.
I teraz to Stal częściej atakowała. Podanie przed polem karnym dostał Hebel, mocno uderzył i piłka po rękach bramkarza odbiła się od poprzeczki. Hutnik dobrze się bronił, ale tuż przed końcem niewiele zabrakło, by po dośrodkowaniu Donald Guerrier pokonał własnego bramkarza. Spotkanie zakończyło się jednak remisem 2-2. W Grudziądzu spotkały się drużyny, które w ostatnich tygodniach są w niezłej formie. Olimpia od początku października zdobyła 11 punktów, a Świt Szczecin 2 więcej. Można było więc liczyć na wyrównane spotkanie. Pierwsi okazję stworzyli goście. Kacper Wojdak podał do Grzegorza Aftyki, który zza pola karnego uderzył niecelnie. Za chwilę atak prawą stroną. Zagranie dotarło do zamykającego akcję Aleksandra Woźniaka. 18-letni pomocnik strzelił, a piłkę zmierzającą w bramkę wybił obrońca. Odpowiedziała Olimpia. Filip Koperski łatwo poradził sobie z Woźniakiem, sprzed linii końcowej podał przed bramkę, ale skutecznie interweniował rywal. W 38 minucie Dawid Ciechanowski dośrodkował w pole karne, Dawid Kort wyskoczył zza pleców Oskara Sewerzyńskiego i sprytnym strzałem zdobył bramkę. 1-0 dla Świtu. Jeszcze przed przerwą próbowała odpowiedzieć Olimpia. Po indywidualnej akcji w środek bramki strzelił Beniamin Czajka. Za chwilę dośrodkowanie w pole karne, piłkę zgrał Koperski, głową uderzył Max Pawłowski i zmusił do wysiłku Jakuba Rajczykowskiego. Po zmianie stron gospodarze nadal napierali. W 47 minucie po podaniu w szesnastkę kilku zawodników próbowało wybić piłkę, kilku strzelić, aż w końcu minimalnie niecelnie uderzył Tomasz Kaczmarek. Niespełna 10 minut później dośrodkowanie Iwana Ciupy i strzał w środek bramki Pawłowskiego. Ten sam zawodnik dośrodkował z rzutu wolnego, piłkę wybili obrońcy, ale sprzed pola karnego uderzył jeszcze Frelek obok bramki. Czas uciekał, a Olimpia wciąż przegrywała. W 81 minucie dośrodkowanie z prawej strony i Karol Fic głową uderzył niecelnie. Świt bronił się i stać go było na niezły strzał z rzutu wolnego Macieja Koziary, obroniony przez Sebastiana Sobolewskiego. W przedostatniej minucie Sewerzyński zagrał w pole karne na dalszy słupek. Tam pojedynek wygrał Artur Siemaszko, trafił jednak w poprzeczkę. Piłka spadła pod nogi Frelka, który zdołał ją zmieścić w siatce między obrońcami i było 1-1. Olimpia wyrównała, ale kończyła mecz w dziesiątkę po czerwonej kartce za dwie żółte dla Rafała Kobrynia. W Nowym Targu spotkały się dwa góralskie zespoły. Beniaminek Podhale spisuje się świetnie i jest w czołówce. Miało tam też być Podbeskidzie, tymczasem jest bliżej strefy spadkowej. W czwartej minucie z rzutu wolnego dośrodkował Wojciech Szumilas, a zamykający akcję Kacper Gach uderzył niecelnie. Szybko odpowiedzieli piłkarze Podhala. Odebrali piłkę w narożniku, rozegrali trzy podania i Łukasz Seweryn niezbyt mocnym strzałem pokonał Konrada Forenca.
Gospodarze kontrolowali przebieg meczu i mieli kolejną okazję, ale pudłowali. Jak chociażby Bartosz Kurzeja, który w 30. minucie kopnął nad poprzeczką. Dużo bliżej był Mikołaj Lipień, który po świetnej akcji Marcina Michoty trafił w poprzeczkę, a dobitkę Piotra Giela odbił Forenc. Po zmianie stron bielszczanie nie potrafili zareagować i w 60. minucie trener Marcin Włodarski zrobił 4 zmiany. Okazję tworzyli jednak nowotarżanie. Najpierw po rzucie wolnym Arkadiusza Nowaka Marcin Kumorek strzelił obok słupka. W 66. minucie Nowak zagrał do Lipienia, który podał przed bramkę, a niepilnowany Kurzeja bez problemów trafił na 2-0. Dopiero w 80. minucie okazję stworzyło Podbeskidzie. Z lewej strony dośrodkował Maksymilian Sitek. Świetną okazję miał Bartosz Martosz, ale z 5 metrów nie trafił w bramkę. W doliczonym czasie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Szumilasa Marcin Biernat strzelił prosto w bramkarza. I to Podhale zasłużenie zdobyło 3 punkty. Rezerwy Śląska są ostatnio w formie. W 4 spotkaniach zdobyły 10 punktów i w meczu z ostatnią drużyną tabeli liczyły na kolejne 3. Tymczasem po 57 sekundach GKS prowadził. Po krótko rozegranym rzucie rożnym i zagraniu w pole karne Jerzy Tomal z bliska wbił piłkę do bramki. Szybko odpowiedzieli gospodarze. Po długim podaniu Huberta Muszyńskiego Krzysztof Kurowski poradził sobie z Szymonem Mroczką i było 1-1. Jeszcze szybciej zareagował GKS. Długa piłka od Nataniela Wybrańca, Tomal zagrał na prawo, Szymon Maszkowski wbiegł w pole karne, podał do Kamila Koczego i GKS w 7. minucie prowadził 2-1. Po tym piorunującym początku obie drużyny nieco zwolniły. Po zmianie stron zaatakował Śląsk. Adrian Żulewski zagrał z prawej strony, jednak niepilnowany Michał Milewski przestrzelił. W 60. minucie świetne podanie w pole karne Aleksandra Wołczka, Oskar Wojtczak strzelił za lekko, a do tego w środek. GKS rzadko docierał pod pole karne, ale w końcu to się udało. Po dośrodkowaniu przed szansą stanął zamykający akcję Koczy, minął obrońcę, jednak strzał przy bliższym słupku odbił Hubert Śliczniak. W 81. minucie akcja Śląska prawą stroną. Maksymilian Dziuba podał do Łukasza Gerstensteina, który od razu dośrodkował. Kurowski wbiegł między obrońców i strzałem głową doprowadził do remisu. Wynik już się nie zmienił, a GKS-owi po raz 17 w tym sezonie nie udało się wygrać. Lider gościł KKS Kalisz, czyli zespół ze strefy spadkowej i wydawało się, że nie powinno być problemów z ósmym zwycięstwem z rzędu. I już w trzeciej minucie gospodarze zaatakowali. Krzysztof Toporkiewicz dostał piłkę na lewej stronie, wymienił ją z Kamilem Sabiło, ale nie zdołał pokonać Macieja Krakowiaka. KKS zrewanżował się akcją tym samym skrzydłem. Dobre podanie od Bartłomieja Putny dostał Jakub Paszkowski i od razu strzelił. Rafał Grocholski obronił tyle, że Przemysław Zdybowicz zdołał skutecznie dobić.
Stracona bramka podrażniła Unię. Zaatakował Sabiło, zbiegł do środka, strzał jednak obronił Krakowiak. Jeszcze przed przerwą kolejna groźna akcja Unii. Dwa strzały zablokowali obrońcy, w końcu celnie uderzył Damian Makuch i ponownie górą bramkarz KKS-u. W doliczonym czasie rzut rożny dla gospodarzy. Damian Gąska dośrodkował do niepilnowanego Sabiły, a najlepszy strzelec ligi doprowadził do remisu. Lider chciał jednak 3 punktów. Po wznowieniu gry wyprowadził kontratak. Sabiło świetnie zagrał do Jarosława Czerwika, który nawet nie trafił w bramkę. W 67 minucie prosty błąd popełnił Adrian Cierpka. Piłkę zabrał mu Sabiło, ale sam się pogubił i nie zdołał pokonać Krakowiaka. 2 minuty później Unia szybko rozegrała rzut wolny. Z ponad 25 metrów Mateusz Szmyt nie trafił jednak w bramkę. Choć KKS cały czas się bronił, to gospodarze sami stworzyli rywalom okazję. Grocholski się poślizgnął, piłkę przejął Zdybowicz i zagrał do Pawła Mocnego. Rezerwowy Kaliszan wcelował w bramkę, ale na linii stał Julian Kamiński i uratował drużynę przed stratą gola. Niewykorzystana okazja mogła szybko się zemścić. Po zagraniu Igora Ławrynowicza futbolówkę strącił Sabiło, a przed świetną szansą był Karol Turek. Rezerwowy Unii nie trafił w bramkę i lider stracił punkty pierwszy raz od 20 września. Po remisie Unii szansę, by zrównać się z nią punktami, miała Warta Poznań. Przed piłkarzami trenera Macieja Tokarczyka stało jednak niełatwe zadanie, bo potrzebowali do tego wyjazdowego zwycięstwa z Resovią. Początek należał do gospodarzy. Pierwszy groźny strzał w 6. minucie oddał Mateusz Czyżycki, nie trafił jednak w bramkę. Później dośrodkowanie z rzutu wolnego Patryka Romanowskiego, zamieszanie i zablokowane uderzenie Macieja Kowalskiego-Haberka. W 19 minucie groźnie zza pola karnego strzelił Adrian Małachowski i Leo Przybylak musiał interweniować. A po rzucie rożnym bardzo blisko gola był Krystian Szymocha, który z bliska próbował wbić piłkę do siatki. Po tym mocnym początku Resovii do głosu doszli piłkarze Warty. Opłacił się wysoki pressing w polu karnym rywali, bo przejęli piłkę. Strzał Filipa Walusia został zablokowany, a dobitka Bartosza Smoczyńskiego przeleciała nad bramką. W doliczonym czasie prosty błąd popełnił Radosław Bąk. Zagrał zbyt nonszalancko i ponownie goście przejęli futbolówkę. Marcel Zylla rozpoczął kontratak, był faulowany, ale sędzia zastosował przywilej korzyści. Kamil Kumoch zagrał do Walusia, który przed polem karnym dostrzegł Szymona Zalewskiego. Obrońca od razu kopnął i Warta objęła prowadzenie. Po zmianie stron gospodarze próbowali zareagować. W 57 minucie długie podanie z własnej połowy i brak zdecydowania w szeregach Warty. Przybylak nie trafił w piłkę, przed szansą stanął Czyżycki, ale bramkarz naprawił swój błąd. 8 minut później zupełnie nieudane dośrodkowanie z rzutu wolnego Romanowskiego. Futbolówkę przejął Kacper Szymanek, a kontrę wyprowadził Kumoch. Podał do Walusia, a ten ponownie do Szymanka. Rezerwowy Warty wbiegł w pole karne i po rykoszecie od Małachowskiego strzelił na 2-0.
W końcówce jeszcze jedna szansa gości. Po dośrodkowaniu z rzutu wolnego głową uderzył Filip Tonder i świetną interwencją popisał się Jakub Tetyk. Warta wywiozła z Rzeszowa 3 punkty i ma ich tyle samo co lider. Rekord Bielsko-Biała mierzył się z Chojniczanką, nad którą miał 2 punkty przewagi, ale goście ostatnio zaczęli grać lepiej i byli groźni nawet dla drużyn z czołówki. Minimalnie ulegli Unii czy zremisowali z Podhalem. Początek był obiecujący dla gospodarzy. W 13 minucie Chojniczanka rozgrywała piłkę pod swoją bramką. Pressing Kacpra Kasprzaka przyniósł skutek, ale z ostrego kąta nie zdołał on pokonać Damiana Primela. A po rzucie rożnym głową strzelił Jan Sobociński i ponownie bramkarz Chojniczanki musiał interweniować. Wkrótce do głosu doszli goście. W 20 minucie szybka akcja lewą stroną, dośrodkowanie Marcina Koziny i Walerii Szabala z bliska trafia na 1-0. 5 minut później ponownie dokładne podanie Koziny, a tym razem celnym strzałem pod poprzeczkę popisał się Damian Michalik. To jeszcze napędziło gości. W 36 minucie Kozina przejął piłkę na połowie Rekordu, minął rywala i podał do Bartłomieja Eisenharta. Pomocnik Chojniczanki zrobił zwód i strzelił na 3-0. Po przerwie bielszczanie próbowali zdobyć honorową bramkę. Po szybko rozegranej akcji zza pola karnego uderzył Jan Ciućka i Primel z trudem odbił na rzut rożny. To jednak był dzień piłkarzy z Chojnic. W 65 minucie Damian Nowacki dostał podanie przed polem karnym, rywale patrzyli, co zrobi, a ten zagrał do Szabali. Łotysz, stojąc tyłem do bramki, przyjął piłkę na klatkę piersiową, strzelił z półobrotu i było 4-0. 5 minut później atak lewą stroną Koziarek, który swobodnie wbiegł w pole karne i trafił w słupek. Piłka wróciła pod jego nogi, więc za chwilę wystawił ją Michalikowi i było 5-0. Chojniczanka odniosła efektowne zwycięstwo, ale wciąż jest w dolnej części tabeli. A oto wyniki 17. kolejki i tabela. W czołówce ogromny ścisk, bo Unia i Warta mają po tyle samo, 38 punktów, a trzecia Olimpia tylko 3 mniej. Dalej też rywalizacja jest zacięta, bo 10. Resovia ma 3 oczka mniej od szóstej Stali. W dolnej części tabeli znajdujące się w strefie spadkowej Hutnik i KKS tracą tylko 3 punkty do bezpiecznego miejsca. W klasyfikacji strzelców dzięki 13. bramce ponownie samodzielnym liderem jest Kamil Sabiło z Unii. Jednego gola mniej ma Oskar Kubiak z Sokoła, a trzecie miejsce zajmuje 4 zawodników z 8 trafieniami. Maciej Mas z Olimpii, Wiktor Niewiarowski z Rezerw Śląska i Kacper Prusiński z Hutnika, a w tej kolejce dołączył do nich Waleriusz Szabala z Chojniczanki. 17. kolejka zakończyła rundę wiosenną, ale drugoligowcy nie idą jeszcze na urlopy, bo rozpoczną rewanże. I w następnej kolejce dojdzie do hitowego spotkania, bo wicelider Warta podejmie lidera Unię. Na skróty z tego meczu i pozostałych spotkań 18. kolejki zapraszamy do kolejnego magazynu Betclic drugiej ligi. A przy okazji zapraszamy do subskrybowania kanałów Łączy Nas Piłka. Do usłyszenia.